Hej, tutaj Max, misja W O S. W tym filmie opowiem Ci krótko o genezie Rady Europy, czyli powiem, kiedy i dlaczego powstała ta organizacja międzynarodowa. Zacznijmy od podstaw. Rada Europy jest jedną z najstarszych organizacji międzynarodowych na świecie. Działa na rzecz współpracy politycznej, demokracji i praw człowieka w Europie. Siedzibą organizacji jest Strasburg we Francji. Rada Europy powstała w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku i zaraz opowiemy sobie więcej o tym, dlaczego właśnie wtedy. Obecnie do Rady Europy należą niemal wszystkie państwa europejskie, w tym oczywiście Polska, która dołączyła do tej organizacji w dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Tutaj możesz zobaczyć logo Rady Europy. Zwróć uwagę, że jest ono bardzo podobne do flagi używanej przez Unię Europejską. dwanaście żółtych gwiazd na niebieskim polu, ale dodatkowo mamy tutaj mm, domalowaną taką stylizowaną literę E na samym środku i po tym możemy rozpoznać, że chodzi o Radę Europy, a nie o Unię Europejską. To logo warto zapamiętać, dlatego że w poprzednich latach pojawiało się już na arkuszach maturalnych. No dobra, to jakie były okoliczności powstania Rady Europy? Była to część szerszego procesu zwanego integracją europejską. Zazwyczaj to hasło kojarzy się nam z powstaniem wspólnot europejskich, czyli poprzedniczki Unii Europejskiej, ale tak naprawdę był to proces dużo szerszy, który obejmował powstanie także innych inicjatyw międzynarodowych, w tym właśnie Rady Europy. Proces integracji europejskiej na dobre zaczął się po zakończeniu drugiej wojny światowej. Europa była zniszczona i podzielona. Obawiano się też wybuchu kolejnej wojny światowej, tym razem z użyciem broni jądrowej. W tej sytuacji wielu europejskich przywódców zdecydowało się odłożyć na bok swoje prywatne ambicje i podziały między państwami, a skupić się na integracji starego kontynentu, uważając, że jest to jedyna szansa na zapewnienie trwałego pokoju i demokracji. Wszyscy zgadzali się co do tego, że integracja europejska jest potrzebna, ale nie było pewności, jak powinna ona wyglądać. Konieczność stworzenia ponadnarodowych instytucji była podkreślana przez różne środowiska polityczne. Cztery wielkie ideologie demokratyczne, czyli liberalizm, konserwatyzm, socjaldemokracja i chadecja, wszystkie popierały ten pomysł, ale każda z nich proponowała nieco inną wizję zjednoczonej Europy. Dzięki dialogowi udało się jednak wypracować kompromisowe rozwiązanie. Głównych inicjatorów integracji europejskiej nazywa się często ojcami Europy. Najważniejsi do zapamiętania to minister spraw zagranicznych i premier Francji Robert Schuman, kanclerz R F N Konrad Adenauer, no i premier Wielkiej Brytanii Winston Churchill.
Kluczowym wydarzeniem, które popchnęło do przodu proces integracji europejskiej, było zorganizowane w maju tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku spotkanie, dziś znane jako Kongres Haski. Mówię spotkanie, bo miało ono półformalny charakter. W kongresie uczestniczyli ludzie kultury i nauki, no i oczywiście ważni politycy, w tym szefowie rządów czy ministrowie europejskich państw. Ale występowali oni jako osoby prywatne, a nie reprezentanci swoich państw. Dlatego powiedziałem, że było to spotkanie półformalne. Łącznie w dyskusjach brało udział siedemset pięćdziesiąt osób z aż dwudziestu pięciu krajów. Celem kongresu miało być omówienie idei jedności europejskiej i metod zjednoczenia, a obrady poprowadził Winston Churchill. Jednym z najważniejszych postanowień tego kongresu była propozycja powołania organizacji międzynarodowej mającej zająć się integracją polityczną Europy. Plan ten bardzo szybko wprowadzono w życie, bo już rok później, piątego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku, podpisano Traktat Londyński, który powoływał Radę Europy. Pierwotnie traktat ten ratyfikowało dziesięć państw zachodniej Europy, które dzisiaj możemy uznać za państwa założycielskie Rady Europy. Była to Szwecja, Norwegia, Dania, Holandia, Belgia, Luksemburg, Wielka Brytania, Irlandia, Francja oraz Włochy. Jeszcze w trakcie trwania zimnej wojny do Rady Europy dołączyły także inne państwa bloku zachodniego, na przykład R F N czy Turcja, oraz państwa neutralne, takie jak Szwajcaria i Austria. A po roku osiemdziesiątym dziewiątym do Rady Europy szybko przystąpiły państwa dawnego bloku wschodniego, w tym nawet niektóre dawne republiki radzieckie. Dziś Rada Europy zrzesza niemal wszystkie państwa europejskie, dlatego moim zdaniem zamiast uczyć się na maturę listy państw, które należą do Rady Europy, lepiej nauczyć się wyjątków, bo są tylko cztery. Jest to Watykan, Kosowo, które nie jest uznawane przez część społeczności międzynarodowej, poza tym Białoruś, no i Rosja. Rosja przez jakiś czas była członkiem Rady Europy od dziewięćdziesiątego szóstego roku, ale w dwa tysiące dwudziestym drugim roku po mm, ataku na Ukrainę została jednogłośnie z tej organizacji wydalona. Wróćmy jeszcze na chwilkę do genezy Rady Europy. Początkowo to właśnie z tą organizacją wiązano największe nadzieje na trwałą integrację i pokój w Europie. Organizacja miała być forum do dyskusji i współpracy między państwami w wielu różnych dziedzinach polityki i gospodarki. Ale ostatecznie kwestię bezpieczeństwa powierzono NATO, a integracją gospodarczą zajęły się powstałe kilka lat później Europejska Wspólnota Węgla i Stali oraz Europejska Wspólnota Gospodarcza, które stały się zalążkiem dzisiejszej Unii Europejskiej.
Rada Europy wyspecjalizowała się zaś w ochronie demokracji i rządów prawa. Dziś koordynuje współpracę międzynarodową w wielu obszarach, takich jak na przykład ekologia, nauka, edukacja czy walka z przestępczością zorganizowaną. Najważniejszym zadaniem jednak pozostaje stanie na straży przestrzegania praw człowieka. Rada Europy stworzyła regionalny system ochrony praw człowieka, przez niektórych uważany za jedyny naprawdę efektywny system tego rodzaju. Opiera się on na przyjętej w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku Konwencji o ochronie praw człowieka i podstawowych wolności. Państwa członkowskie Rady Europy mają obowiązek ratyfikować tę konwencję i są bezpośrednio związane jej postanowieniami. Dokument ten powołał do życia Europejski Trybunał Praw Człowieka. Pierwszy tego rodzaju trybunał międzynarodowy. Daje on obywatelom krajów członkowskich możliwość dochodzenia swych praw poza systemem sądowniczym własnego państwa. To znaczy, jeśli jakieś państwo członkowskie Rady Europy naruszyło prawo zawarte w tej konwencji, prawo człowieka, to obywatel może pozwać państwo do Trybunału. Dziś takie rozwiązanie może wydawać nam się całkowicie normalne i oczywiste, ale w momencie podpisywania konwencji było to absolutnie nowatorskie rozwiązanie, bo kwestionowało stosowaną od tysięcy lat zasadę, że obywatel jest bezwzględnie poddany władzy własnego państwa, a tutaj nagle może pozwać swoje państwo przed jakiś trybunał międzynarodowy. Na koniec krótkie ostrzeżenie. Proszę, nie pomyl na maturze Rady Europy z Radą Europejską i Radą Unii Europejskiej, które to są organami, no właśnie, Unii Europejskiej, a Rada Europy jest odrębną organizacją międzynarodową, która zajmuje się innymi rzeczami i nie ma oczywiście wspólnych organów z Unią Europejską. Podsumujmy najważniejsze informacje. Rada Europy powstała w ramach integracji europejskiej. Celem tego procesu było niedopuszczenie do wybuchu kolejnej wojny światowej i do powrotu totalitaryzmu. Sposobem na to miało być zacieśnianie współpracy międzynarodowej między państwami europejskimi, a ostatecznie polityczne i gospodarcze zjednoczenie Europy. Pomysł stworzenia organizacji, która miałaby zająć się integracją polityczną Europy, był dyskutowany na Kongresie Haskim, który odbył się w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku, a rok później, w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku, podpisano Traktat Londyński, na podstawie którego dziesięć państw zachodniej Europy stworzyło Radę Europy. Później do tej organizacji przystąpiły niemal wszystkie państwa europejskie. W opisie filmu znajdziesz link do darmowej notatki maturalnej dotyczącej tematu, który tutaj omawiałem. A jeżeli ten film Ci się podobał i chciałbyś pozostać ze mną w kontakcie, to po prostu zasubskrybuj mój kanał na YouTubie. Znajdziesz mnie też na Instagramie i TikToku. No i zachęcam do zajrzenia na moją stronę internetową misja wos kropka p l.
A jeśli chcesz świetnie przygotować się do matury z WOS-u, to sprawdź koniecznie ofertę mojego kursu maturalnego. E, tutaj masz link do szczegółów, znajdziesz go też w opisie filmu. Kurs z misją WOS znajdziesz na platformie kursy do matury kropka p l. Składa się on z prawie stu lekcji wideo i obejmuje cały materiał wymagany przez C K E na egzamin. Do tego w kursie masz notatki do pobrania, zadania maturalne, no i oczywiście moje wsparcie, bo wszyscy moi kursanci mogą mi zadawać pytania na platformie, a ja odpowiadam na każde takie pytanie. Dzięki za uwagę, życzę owocnej nauki i niech WOS będzie z Tobą.